Witam Państwa serdecznie. W dniu dzisiejszym sobie przyglądniemy się właśnie termowizji od firmy Hikmicro, czy Hikmicro, dokładnie to modelu Mini 2 Plus wersji drugiej. Mowa tu o termowizji do urządzeń przenośnych, właśnie opartych na system iPad, iOS oraz Android. Nie przedłużając, zaczynamy od otwierania i pokrótce powiemy sobie, co to za sprzęt, do czego może nam służyć, jak się może przydawać, jakie ma parametry. Ale z grubsza najważniejsze informacje. Mamy dodatkową aplikację, w której wszystko sterujemy i nazywa się ona Hikmicro Viewer czy Viewer. Mamy wyjście na USB-C, mamy wyjście na Lightning, ale o tym już w środku. Jedną z ważnych rzeczy mamy, to są informacje takie, jeśli chodzi o IR detektor wielkości 256, dokładnie 256 na 192. Mamy manualny fokus, nie ma zamontowanej baterii, dlatego jest ona bardzo lekka, ta termowizja. Dokładnie to waży coś koło jednej uncji, chyba nawet poniżej. Zaraz to sprawdzimy w szczegółach. Ma również system poprawy sprzętowej obrazu z termowizji, żeby on był jeszcze bardziej wyraźniejszy, jeszcze bardziej szczegółowy. Świetną aplikację, tak, właśnie, którą mówimy tutaj na początku, czyli tą Viewer. Ale dobrze, przechodzimy do odpakowania. A więc w opakowaniu po otwarciu mamy w ten sposób ładnie zapakowany futerał. I w środku tego futerału mamy jeszcze informacje o aplikacjach. Mamy również aplikację na desktop, nazywa się ona Hikmicro Analyzer. Natomiast nie ma jej dostępnej na system macOS, jest tylko ona na Windowsa. Natomiast jeśli chodzi o iPhone, czy Apple OS, czy iOS, tak, czy Android, no to tu mamy dedykowaną aplikację Hikmicro Viewer. Dodatkowo mamy też szybką instrukcję, jak sobie to urządzenie skonfigurować, jak odpalić, więc jest tu wszystko, co byśmy chcieli uzyskać. Jest również w języku polskim na stronie 30.
Dobrze, przechodzimy dalej. Bardzo ważna rzecz. Termowizja jest w takim oto futerale, ale jeszcze zanim dojdziemy do otwarcia, chciałem jeszcze wspomnieć, że materiał nie jest sponsorowany, nie dostałem tej kamery termowizyjnej mobilnej od żadnego dystrybutora czy od producenta do przetestowania, do pokazania, zareklamowania. Jest to mój zakup prywatny, którym dzielę się tutaj na kanale z Wami. Jeśli by to kogoś interesowało, byłby zainteresowany taką termowizją, to może sobie tutaj obejrzeć ten materiał. To tyle z tych ogłoszeń parafialnych. Przejdźmy do tego, co mamy w środku. W środku mamy po pierwsze tutaj kabel przedłużkę na port USB-C do USB-C. Mianowicie wynosi on aż 40 cm. Dzięki temu możemy wpiąć do komputera, czy do iPhone'a, czy do iPada ten oto kabel i 40 cm dalej po prostu sobie oglądać termowizją pewne rzeczy. Jest to bardzo przydatna funkcja. Kabel jest tu istotny, bo przypomnijmy, ta kamera nie ma wbudowanego akumulatora, a więc tu mamy kabel, tu mamy samą kamerę. Kamera jest wyposażona w port USB-C, ma też zaślepkę obiektywu. Obiektyw mamy również możliwością przyzumowania manualnego. O parametrach tego powiem za chwileczkę. Natomiast jest to bardzo, bardzo lekki sprzęt, bardzo, jak widzimy, mały, łatwo wpiąć. Dodatkowo co mamy tutaj jeszcze w futerale, jest to oczywiście, tak jak wspominaliśmy na początku, możliwość przełączki na Lightning. Jest to kamera kompatybilna zarówno ze starszymi iPhone'ami czy urządzeniami Apple'a, jak i z nowymi 15, choćby ja używam 15 Pro Max, jak najbardziej działa bez problemu, więc nie ma tego problemu z kompatybilnością. Aplikacja również na iOS działa. Oraz mamy jeszcze przedłużkę drugą, czyli wydłużającą port USB-C, że możemy go sobie jeszcze przedłużyć, żeby kamera, jeśli mamy na przykład jakiś futerał, który bardzo tutaj oponuje i nie możemy wpiąć bezpośrednio do naszego urządzenia, możemy sobie to jeszcze przedłużyć. Więc to mamy, jeśli chodzi o tutaj opakowanie. Jeśli chodzi o parametry, no to już sobie przejdziemy i dokładnie powiedzmy, co mamy. Mamy porty typu właśnie USB-C, mamy porty typu Lightning.
Mamy bardzo wyraźny obraz termiczny, gdyż posiada bardzo wysokoczuły detektor ta kamera. Jest to detektor VOX o rozdzielczości 256 na 192, o czym wspominaliśmy wcześniej. Mamy tutaj, czyli to jest 49 152 piksele wraz z zoptymalizowanym algorytmem poprawy obrazu, tym Super IR, tą funkcją, którą mamy właśnie, mamy możliwość bardzo wyraźnego zobaczenia elementów termowizji, gdzie one nam się nie rozmywają. Jak mamy coś bardzo szczegółowe, coś małe, to możemy to jak najbardziej dosięgnąć i zobaczyć. Mamy też wyposażony w obiektyw z ręczną regulacją ostrości do kontroli przy różnych odległościach, nawet od 7 cm do 10 metrów obserwowanych małych obiektów, takich jak elementy elektroniczne o wielkości nawet zaledwie pół milimetra lub tych bardziej odległych. I tu producent pokazuje na swojej stronie, że możemy oglądać coś z bardzo bliska, właśnie z kilku centymetrów, drobne elementy o wielkości pół centymetra, jak i też możemy obserwować nieruchomości oddalone o 50 metrów i widzieć, gdzie jest jakiś punkt ciepła, tak, a gdzie go nie ma. Bardzo dokładne pomiary, jeśli chodzi o tą termodetekcję, mianowicie są pomiary z błędem plus minus 2 stopnie Celsjusza, więc jest to bardzo, bardzo nieduża rozbieżność, jeśli chodzi o temperaturę. Sam sprawdzałem, wychodzi bardzo zbliżenie, nawet jeśli popatrzymy na temperaturę ciała, no to jest tam różnica może plus minus, mieści się to w przedziale 1 stopnia Celsjusza, więc jak najbardziej jest to bardzo, bardzo dokładny wynik. Mamy możliwość pomiaru temperatur nawet do 400 stopni Celsjusza, więc bardzo dużo. Jeśli chodzi o rozmiary, no to jest to kwadrat o wielkości 26,6 mm na 26,6 mm na 25 mm. I o wadze właśnie niecałej uncji, czyli tak jak wspominałem, jest to 24 gramy, czyli jest to coś bardzo lekkiego, poręcznego, może mieć praktycznie zawsze ze sobą w kieszeni, czy też w jakiejś torbie narzędziowej, pod ręką gdzieś po prostu, tak. Mamy funkcję makro, gdzie obiektyw zależy ustawienia ostrości, właśnie tutaj możemy sobie kręcić nim, potrafi dostarczyć stabilne, szczegółowe obrazy.
jak nawet 340 mikronów, jeśli go użyjemy z dodatkowym uchwytem na biurku, więc żeby nie ruszać, więc naprawdę ma to bardzo szczegółową detekcję, więc bardzo niskie zużycie prądu, tylko 0,36 W, więc praktycznie znikome. Jest on odporny na jakieś tam upadki z niewielkiej wysokości, na przykład do 1 metra ma stopień ochrony IP40, więc tutaj jak najbardziej nie jest on aż tak bardzo delikatnym sprzętem, jak można byłoby się wydawać, jeśli chodzi o termowizję. Ma różne możliwości pomiaru obrazu z trybem PIP, z niestandardowymi paletami i 15 zaprogramowanych palet ma również wgranych i przechwytywanie wideo i obrazów ułatwia pracę dzięki tym właśnie możliwościom. Więc jest tutaj dużo możliwości. Możemy też ustawić autorotację, czyli jeśli mamy go zamontowanego do iPhone'a w ten sposób, jeśli przekręcimy w tą stronę, to automatycznie obraz na iPhone'ie nam się automatycznie zrotuje. Możemy włączyć manualną rotację i wtedy będąc w tym poziomie, w pionie, możemy sobie obrócić, że obraz będzie w poziomie. Jest bardzo dużo takich ustawień właśnie specjalistycznych, jak spot, lines, areas, gdzie możemy zmierzyć konkretny element na naszym obrazie, tak, który chcemy, żeby mierzył nam górną, dolną wartość oraz średnią wartość. Temperaturę mamy fokusową paletę, mamy rozpiętość alarmową wysoką i niską temperatury, emisję i dystans, żeby pokazał, więc tu jest bardzo dużo możliwości. Naprawdę, jeśli chodzi o aplikację tą, którą właśnie tu producent podaje, Hikmicro Viewer, polecam ją zainstalować, tam jest naprawdę 100 możliwości, jeszcze więcej jest możliwości w tej aplikacji na PC-ta, ale musi mieć do niego system Windows. Jeśli ktoś ma, to jak najbardziej może z niego korzystać, jeśli nie, może skupić się na urządzeniach mobilnych. Do czego możemy korzystać z takiej kamery? Do różnych zastosowań. Możemy znajdować zwierzęta domowe, jeśli gdzieś weszły, jak kot mały, czy gdzieś za szafkę, czy łóżko, możemy go sobie zlokalizować. Tak mówię, na dość duże odległości działa ta aparatura, nawet tam producent podaje, że średni taki zakres to jest 10 metrów, może i nawet do 50 nawet sięgać, więc możemy podglądać te zwierzęta również na zewnątrz. Możemy sprawdzić chłodzenie komputerów, inspekcję izolacji, różnych innych motoryzacyjnych aspektów, gdzie się co nam nagrzewa, czy przy elektronice. Możemy znaleźć naprawdę multum, multum, multum możliwości dla tego sprzętu. Jest on relatywnie niedrogi, w granicach koło 1000 zł, jak dobrze pamiętam, plus minus on kosztuje czasem trochę taniej, czasem bliżej właśnie tego 1000.
Jest to wersja druga tego Mini 2 Plus, poprawiona i faktycznie bardzo dobrze się ona sprawdza, szczególnie właśnie z nowymi urządzeniami takimi jak właśnie iPhone 15 czy 16, gdzie te stare moduły nie miały tego wsparcia. Firma Hikmicro jest to też firma bardzo znana, głównie zajmuje się termowizją specjalistyczną, taką przemysłową, ale również właśnie przede wszystkim może też tą dla leśniczych, gdzie mamy termoobiektywy, lunety, wszelkie monookulary, czy nawet lornetki z termowizją na bardzo, bardzo długie odległości, nawet liczone w kilometrach, więc jest to firma sprawdzona, znana w branży, natomiast teraz udostępniła taki fajny moduł w wersji drugiej do sprzętów mobilnych, którym naprawdę może mieć dużo ciekawych zastosowań domowych. To wszystko na dzisiaj. Będę wdzięczny za każdą subskrypcję, lajka, komentarz pod spodem w drodze do wbicia pierwszego 1000 subskrybentów na kanale. Bardzo mi zależy, żeby ten projekt się rozwijał bez żadnych współprac, tylko z własnych środków, gdzie pokazuję rzeczy, które sam używam, korzystam i z jakiegoś powodu uznałem, że one są warte zakupu, sprawdzenia, czy do moich zastosowań firmowych, domowych, więc tutaj jak najbardziej będę wdzięczny za wsparcie właśnie w postaci tej subskrypcji na kanale. Gdybyście mieli jeszcze jakieś pytania, coś mógłbym odpowiedzieć, napiszcie w komentarzu. Bardzo chętnie na nie wszystkie odpowiem. To wszystko na dzisiaj. Trzymajcie się. Cześć.